Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Juliusz, a to jest taki, może powiedziałem, taki przedsmak nowego serwera, który właśnie powstaje, na której zgłosiłem się na testera. Jest to nowa edycja mcrust. Tak, i miałem live'a dzisiaj? Tak, 10 października. Miałem live'a dwugodzinnego, kto nie był, ten nie żałuje. Grałem tam właśnie w mcrust. I dzisiaj chciałem wam taki pokazać poradnik szybki do tego właśnie serwera. Dostałem pozwolenie na zrobienie tego, więc <clears throat> chciałbym wam pokazać, o, dobra, następny tester. Chciałem wam pokazać ogólnie, co tutaj się robi, jak wygląda serwer. Dobrze. Po pierwsze, tutaj jest chyba spawn, tak. Tutaj się rodzimy, tutaj nie patrzcie na to, zaraz wytłumaczę, co to jest. Rodzimy się tutaj, schodzimy tutaj na dół i jest spawn jak poprzedni, tylko że jest troszeczkę mniejszy i dla mnie to fajne jest i tam się normalnie skacze. Ale omówmy, co tutaj jest. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jest właśnie taka scoreboard, czyli ten taki ramka. Tam mamy poziom krwi jak normalnie, nawodnienie, wejść, to chyba ile razy wchodzisz na serwer, śmierć, ile razy zginąłeś, zabójstwa, ile zabiłeś, godziny gry, to jest fajne bardzo, bo jest taka ciekawostka właśnie z godziny gry i tu przechodzimy właśnie do Ender Chesta. Tutaj są slot zablokowany. Tu się powiększy nam po ilości godzin, co jest bardzo fajnym pomysłem i myślę, że to naprawdę się przyda. Będzie to bardzo użyteczne dla graczy, którzy będą to używali to. Tutaj jest oczywiście sloty dla Deluxe, Premium Plus i V+. Dobrze, następny jest to radiacja, jest ten zbudowany, ile razy zbudowałeś, jest obciążenie. Każdy chyba itemek ma swoje obciążenie. Chyba jak wyrzucimy coś, to nam obciążenie ten. I czym większe, tym chyba speed mamy większe, temperatura i reputacja. Dobrze. Tam odrodzenie i tutaj pokazuje kordy nam ten, to już jak na poprzedniej edycji. Jak widać, animowany jest właśnie ta ramka, co mnie bardzo cieszy. I teraz przechodzimy do następnej rzeczy. Jest tutaj jajko dragona. Jest to coś, co dodali właśnie w tej, może nie aktualizacji, tylko w tej w tej nowej edycji, to jest to, że jak wylogujecie się, pozostaje po was taki jajko z itemami. Czyli musicie się naprawdę dobrze schować na początku, albo zrobić początkową bazę, żeby wam niczego nie okradli i żeby to właśnie było, tutaj się wam itemy schowają. Myślę, że to będzie bardzo dobra, bardzo, nie wiem, fajny sposób, fajna rzecz, którą nie, jeśli ktoś się wyloguje na przykład podczas walki, nie będzie tutaj czegoś jak battle log, bo jak ktoś się lognie, to zostawi po sobie jajko i tak czy siak itemki mu lotną, bo gościu będzie mógł to sobie wziąć. Tutaj nie mogę tego zrobić, bo jeszcze jest zbugowane. Na spawnie nie można tego brać. O, tu jest następne jajeczko i to są wszyscy gracze. Nie wiem, czy powinno pokazywać to, kto to jest, ale chyba jak się otworzy. Dobrze. Pierwsze, co dostajemy, to jest głaz, czyli już taki, to jest chyba bodajże sikierka. I to jest tym, co wydobywamy drewno i możemy wydobyć kamień, czyli to jest taka narzędzie uniwersalne. Możemy też użyć kit gracz bodajże. I to jest właśnie ten kit. To jest właśnie te trzy. Oczywiście Deluxe i Deluxe ma to inne, VIP ma inne. Dowiem się, to będziecie mieć adnotację, co każda ranga ma. Dobrze, teraz może skoczymy sobie na dół i pokażę wam ogólnie, co jest dodali nowego w tej właśnie edycji. Więc skaczemy. Jak widzicie, mamy spadochron, który nie wiem dlaczego nie działa. Możemy się szybciej rzeczywiście przemieścić i właśnie schodzimy na mapę. I możemy tutaj pierwszą rzecz, którą... Ała. Ała, dobra. I możemy sobie tym właśnie wydobywać. Jak widzicie, mamy HP tego kamienia. Teraz nie jest po prostu, że wolno bijesz i dopóki nie uderzysz, to ci nie wyleci tam 1, 2. Tylko teraz możesz wydobyć o wiele więcej z jednej rudy. Jak widzicie, jak wypada z tego, więc musicie zbierać to wszystko. I możecie wszystko tutaj właśnie, wszystko możecie tu ładnie sobie poukładać. Dobrze, ja sobie to pozbieram. I to jest właściwie z każdym. Też bardzo bym chciał wam pokazać system craftingu i te wszystkie rzeczy. I to będzie w dalszej części poradnika. Ja sobie tylko pozbieram wszystkie takie potrzebne rzeczy, bo chciałbym wam pokazać dosyć innowacyjny sposób budowania bazy. Jeszcze takiego czegoś nie widziałem i myślę, że serwery będą pełne. I tutaj Defenders odwalił naprawdę dobrą robotę i cała administracja, że mogła takie coś zrobić, pomysły dawała.
I myślę, że to będzie fajne. Ja sobie tylko tak pozbieram to wszystko. No i ogólnie się to tak odbywa. Tym kamieniem możesz oczywiście szybciej to niszczyć, bo można jeszcze też łapką, jak zwykle. Ale wypada oczywiście stosunkowo mniej. Każdy tam kilof, inny kilof, sikierka odlatuje mniej, znaczy czym lepsza sikierka, czym lepsze narzędzie, tym więcej wypada materiału z tej rudy, czy z tego czegoś. Też bardzo bym bardzo chciał pokazać nowy system craftingu, który jest naprawdę fajny. Też wam pokażę dużo innych rzeczy, które dodali. I mogę to tak potraktować jako odcinek 0, bo to będzie taka, myślę, że seria, która na pewno <laughs> będzie, bo ten serwer wymiata po prostu. Dobra, tyle nam wystarczy. Teraz pójdziemy sobie do drzewa i drzewo sobie wykopiemy i pokażę wam system ekwipunku, który został dodany i który jest naprawdę fajny. Mi się bardzo podoba. Też jest dużo rzeczy, które zostało naprawione względem poprzedniej edycji, co na pewno wam się przyda, na pewno wam się spodoba, jak i mi. To już mi się spodobało. I naprawdę żałujcie, że nie byliście na powiedzmy rekrutacji i tego nie spróbowaliście. Dobra, teraz jak już nazbieraliśmy dosyć narzędzi, musimy wejść tutaj i tutaj mamy takie coś. 4 ikonki, które rzeczywiście działają. Tutaj wkładamy, dobra, tutaj na przykład wkładamy, żeby się nauczyć jakiegoś schematu, czyli tutaj wkładamy, musimy coś po prostu włożyć. Nie będę wkładać, bo jeszcze to zniknie, czy coś takiego. I tutaj mamy jeszcze 4 ikonki. Ikonka plecaka, musisz założyć na podręczny plecak, czyli tutaj wkładamy ten i tutaj będzie się nam trzymać, jakbyśmy mieli to na plecach. Nie musimy mieć to na żadnym pasku, nie marnuje nam to miejsca, absolutnie nie. Druga jest to przywołanie konia, którego niestety jeszcze nie widziałem. Może gdzieś tutaj się pamięta, ale można go oswoić i można na nim jeździć. Trzecia ikonka jest to właśnie ikonka craftingu, który jest szybki crafting. Możecie tutaj skraftować te najbardziej potrzebne rzeczy. I dobrze, teraz jak chcemy wkraftować coś, to jest naprawdę fajny system. Napisz, ile chcesz zrobić kamienny kilof i tutaj na przykład 5 i wtedy będzie nam się robić. Posiadasz 24 drewna oraz 58 bruków, więc możesz zrobić jeden kamienny kilof. I jeśli nie chcecie zanulować to co, bo jak wpiszecie to Przerwano następnym razem podaj cyfrę, więc musimy kliknąć znowu kamienny kilof i wpisać liczbę, ile chcesz. I właśnie nam się coś robi. Tworzymy jeden kamienny kilof i pasek levela symbolizuje nam, ile zrobiliśmy tego, ile progres robienia tego kilofa i zrobiliśmy właśnie kilof. Naszą głową będzie nam pokazać, że tworzenie kamiennego kilofa. Ja sobie jeszcze trochę po tej kłody zrobię, żeby zrobić siekierkę. Myślę, że to będzie taki dosyć obszerny poradnik, na którym myślę, że się trochę napracuję. Mam nadzieję zresztą, bo... No, dobra, nieważne. Czy zostało? Dobra. <clears throat> Dobra, teraz sobie włożymy następną. Wklepujemy 1 i tworzymy właśnie naszą... To już możemy wyrzucić, właściwie to nam nie jest potrzebne do niczego. To jest po prostu przedmiot początkowy, na którym będziemy bić po prostu. Warto go wyrzucić, bo on zajmuje nam miejsca, a nasze obciążenie jest większe. Sobie tylko to wyciągniemy do końca, bo dużo tego będzie tu. Dobra. Dużo. No. Warto zbierać każdy właśnie takie pierdółki, bo na początku jest to naprawdę bardzo ciężkie, bo nie powinniśmy w ogóle wchodzić na serwer bez takiego, powiedzmy, zapasu godzin, powiedzmy godzinki dwóch, żeby nam nic po prostu nie zakosili, ale można też ustawić ochronę bodajże i nie jesteś już chroniony, możemy ochrona, już nie mogę tego użyć, ale jeśli nie mogą nas, nie możemy chyba się zabić, nie? To chyba to jest. Znaczy nie wypadają nam itemki bodajże. I to jest dosyć fajne dla nowych graczy, co jest naprawdę wielkim plusem dla mnie, bo zazwyczaj właśnie na takich pierwszych godzinach mojej gry, nawet powiedzmy pierwsze godziny moje DayZ albo Rusta, było to chodzenie po mapie i dawanie się zabijać jakimś dwunastolatkom, bo po prostu nie umiałem grać. A tutaj jest taka komenda, gdzie możemy się przez tą godzinę nauczyć i myślę, że to jest godzina, to jest taki dobry czas, żeby pozbierać właśnie itemki do naszej bazy, podaj jakichś lepszych oj, co jest? O, dobra, muszę to wszystko wyjąć.
Dobrze, teraz postaram się wam w tym odcinku, myślę, że je podzielę na dwa, żebyście też za szybko nie dostali tego, żeby było jakieś takie oczekiwanie, co jest właśnie na tej edycji. Na pewno wszystkiego wam nie powiem, powiem wam takie bardzo podstawy, bo na pewno chcecie mieć niespodziankę, chociaż na pewno ustawię w nazwie filmiku, że to są spoilery, żeby dla waszego dobra, bo nie chcę wam też zaspoilerować tego, co jest w edycji, chociaż wiem, że dużo osób chciało tego zrobić i dlatego miałem taką oglądalność na początku na moim live'ie, na które zapraszam was w ogóle na live'y, bo to tam się dzieje bardzo dużo. Na przykład dzisiaj graliśmy właśnie w Eurotrucka i potem włączyli serwer Rusta. Myślałem, że od 11 włączą, a włączyli dzisiaj. I właśnie tak postanowiłem, a pogramy sobie na Ruście. Zapytałem się wtedy Defendersa, czy na pewno mogę to zrobić. Jak się zgodził, to chyba wszystko jest git. Myślę, że na pewno będzie to naprawdę fajne to będzie. Teraz muszę wszystko... Dobra, chyba tyle nam wystarczy. Oj. Nie, jeszcze trochę. Może ja zrobię pauzę krótką i zobaczymy się wtedy, kiedy ja wszystko sobie tam przygotuję do następnej części poradnika. Dobra, witam was po przerwie. Nazbierałem już sobie trochę materiałów. Teraz wam pokażę, jak zbudować bazę, jak używać autoryzacji, jak ogólnie się tam spawnować i jak w ogóle się tam poruszać po tym wszystkim. Do budowania bazy musicie wchodzić w crafting i w plan budowy. Jest tutaj plan budowy 8 tkaniny. Możecie ją pozyskać z wilków i tych innych stworów. Tam jest Aleksy. Więc jak już stworzycie, macie plan budowy. Pojawia wam się taki kwadracik z emeraldów. To znaczy, jeśli jest zielony, to znaczy jeśli to jest blok emeraldów, to znaczy, że ten... Czekajcie, sobie tylko wyłączę multiplayer. Hidden. To znaczy, że jest autoryzacja, że można tutaj autoryzować sobie domek i ona będzie się za wami wlokła, powiedzmy, wlokła.
Jeśli jesteście dodani do domku, to też powinniście mogli to budować. Więc dobra. Idziemy sobie do takiej właśnie pustej przestrzeni, gdzie jest zielony. Jeśli jest czerwony, to znaczy, że nie mamy autoryzacji i ktoś tu postawił za nas. Dobrze, co musimy zrobić? Musimy shiftem i lewym przyciskiem. Pojawia wam się menu. Pierwsze, co musicie zrobić, musicie fundament. Klikamy na ten fundament i pojawia wam się coś, co dla mnie jest po prostu odlotowe. Szkło, zielone szkło symbolizuje to, że możecie postawić coś, a czerwone, że nie możecie. Więc dobra. Fundament jest to pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, bo jeśli chcecie zbudować ten, to jest podstawowa rzecz. I jak widzicie, właśnie jest to takim symbolizowanym zielonym szkłem, że możecie. I to jest właściwie pokazane wam, jak to będzie wyglądać, jakie będzie mieć objętości. Więc klikamy z powrotem. O nie, tak. Prawym powinno wam się zbudować chyba. Tak. Zbudowaliśmy właśnie fundament. Jest to coś początkowego. Myślę, że każdy powinien to umieć zrobić. Następną rzecz. Robimy następną rzecz. Jest to... Teraz powinniśmy zrobić schodki. Może być to oczywiście... Może to być drabina. Ale schodki są chyba dach, dobra. Schodki to jest początkowe. Tak. Tak. Dobra, teraz musimy się to zrobić. Oj, co jest? Chyba nie można zrobić, dobra. Nieważne. My sobie postawimy po prostu crafting. Tylko muszę crafting załatwić. Niech nam się zrobi. Oj, chyba zalagowało. A, dobra. Aha, bo zapomniałem, że wyłączyłem sobie czat. Multiplayer settings. Shown, dobra. Dobra. 1 i 1, dobra. Poczekajmy, jeszcze nam się to zrobi. Zrobi się to nam dosyć szybko. I to może być taki początkowy nasz schodek. Najlepiej postawić go sobie w takiej odległości, żeby było trudniej po prostu komuś wbić do nas. Następną rzecz, jaką robimy, to są oczywiście ściana z otworem na drzwi. Albo możemy po prostu już okno zrobić. A musimy to najpierw. Dobra, jest. Aha, dobra. Czyli jeśli chcemy zbudować to, to musimy kucnąć. <clears throat> Następną rzeczą, którą robimy, to ściana. I właśnie sobie tak tutaj klikamy.
Następna ściana. Następna ściana. Proszę bardzo. Mamy tutaj już ścianę. Możemy też dach sobie tutaj wklepać. Oj, co jest? Coś chyba nie idzie. Na górną część ściany, dobra. Nie wystarczy ilość przedmiotów. Aha, dobrze. Co? Co potrzebujemy? <clears throat> Drewniana płyta, dobrze. Czy musimy pójść do craftingu? Materiały. Nie, materiały, tylko bloki budowlane. I drewniana płyta. Tak. Na przykład zróbmy je dwa, ile potrzebujemy? 20, dobra. Materiały budowlane. 20. Poczekajmy, aż nam się to zrobi. I no to widzimy się, jeśli mi się to wszystko zrobi. Dobra, jestem z powrotem po zrobieniu właśnie tego. I teraz stawiamy nasz dach. Jak widzicie, już wszystko tu jest git. Następną rzeczą, jaką robimy, to potrzebujemy szafa. 250 pni, chyba go nie mam. Zabezpieczony. A. Teraz na dolną część budowy, co? Aha, dobra. Kolejne cięcie, muszę zdobyć więcej drewna. Dobra, jestem z powrotem. Teraz, kiedy chcemy właśnie zbudować taki bloczek, to musimy wejść w crafting, nie, znaczy w plan budowy, w szafę. Musimy mieć 250 pni, czyli 4 staki. I shiftem go zbudować. Teraz jest autoryzowany ten teren. I musimy tylko drzwi dołożyć. Co jest? Potrzebujemy trochę. Dobra, poprosimy go o drewno. Dobra. Teraz chodźmy. Potrzebujemy na step zrobić drzwi. I zróbmy te drzwi jedno. Jak nam się zrobi. W tym czasie nic nie możemy robić w zasadzie. Tylko tak kucać. Zrobiliśmy te drzwi. Stawiamy.
I mamy nasze pierwsze drzwi. To jest dobra, nieważne. Możemy. I teraz ważne. Kiedy już zbudujemy nasze drzwi, to ten, który to zbudował, kuboid, jest od razu autoryzowany. I można tu sprawdzić, kto jest online. I możesz usunąć gracza. Autoryzuj się, ja jestem autoryzowany. Możesz usunąć wszystkich, którzy będą oprócz ciebie. I usunąć gracza jakiegoś tam konkretnego. Więc tu już mamy wszystko. I w zasadzie to już tyle w dzisiejszym odcinku. To był taki tutorial mały, zerowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie, no i czekajcie na nowe odcinki właśnie z tej serii. Cześć!